Cześć, witam serdecznie. Na dzisiejszym filmie przedstawiam bardzo ciekawy polski produkt firmy Aries. Jest to agregat prądotwórczy E A trzy tysiące A V R, który tutaj widzicie, o mocy maksymalnej trzech tysięcy watów z silnikiem Honda G X dwieście. Na początku tego filmu przyjrzę się temu produktowi z bliska, pokażę jego budowę, wyposażenie, wszystkie tabliczki znamionowe. Na późniejszym etapie filmu troszkę go potestuję, za pomocą woltomierza zbadam, jak działa właśnie ta automatyczna stabilizacja napięcia, a przy pomocy watomierza zobaczymy, ile watów uda się z niego wycisnąć. Zakupiony agregat przychodzi w takim opakowaniu, wewnątrz jest karta gwarancyjna, przestroga przed podróbkami i bardzo fajny zapis w instrukcji obsługi. Katalog części zamiennych tak na szybko jest pokazane i odnośnie na przykład filtra powietrza, świecy, jakie numery mają fabryczne części i fajny detal, opisane są na przykład takie rzeczy jak amortyzatory gumowe pod silnik czy prądnice, jakie są ich numery, by łatwiej je było zlokalizować, no bo naturalne jest, że one również się zużywają. I tutaj też są parametry techniczne tego właśnie modelu, to właśnie znajdziemy w kartonie. Model E A trzy tysiące A V R, który tutaj posiadam, jak nazwa wskazuje, jest w stanie maksymalnie wytworzyć trzy tysiące watów. Jako ciekawostkę powiem, że dostałem również do testów model E A siedem tysięcy, już trzyfazowy agregat, ale jego będę testował w późniejszym czasie. Podepniemy go u kolegi w domu. Zobaczymy, czy da wsta-, czy da sobie radę z tym, by zasilić cały dom. I odnośnie tego agregatu, jest on wytwarzany w Polsce. Tu mieści się tabliczka znamionowa tego produktu, czterdzieści jeden kilogramów masy własnej, więc całkiem sporo. Moc maksymalna to trzy tysiące watów. Pamiętajmy o tym, że najlepiej, jeśli agregat będzie pracował maksymalnym, pod maksymalnym obciążeniem dwa tysiące osiemset watów. No i cóż, sam agregat prądotwórczy składa się z dwóch bardzo istotnych elementów, czyli z silnika oraz prądnicy, którą to silnik napędza i która finalnie wytwarza prąd. No nie oszukujmy się, to są najważniejsze elementy generatora. Jeśli chodzi o silnik, tak jak wspomniałem, firma Aries wykorzystała tutaj bardzo dobrą, profesjonalną jednostkę Hondy, model G X dwieście. No chyba jeśli chodzi o branżę tych małych silników z wałem poziomym, no to Honda no jest chyba prawdopodobnie najlepsza do takiego zastosowania. Wiele osób od wielu lat próbuje ją podrobić. Ostatni wypust tego silnika, kilka zmian w środku, nieco większy korek paliwa, aby wlew był nieco łatwiejszy. No ogólnie jednostka, która jest na rynku bardzo wiele lat, jest dopracowana jak tylko się da. Natomiast jeśli chodzi o wykorzystaną tutaj prądnicę, no to też nie oszczędzano. Jest tu włoska prądnica firmy N S M, model K R sto D. Bardzo duża prądnica, o dużej w ogóle średnicy. No wiadomo, jest to producent, który to wszystko stosuje z aluminium, wewnątrz jest miedziane uzwojenie, nie ma tutaj mowy o żadnych oszczędnościach. Jako ciekawostkę powiem, że z prądnic N S M korzysta sama Honda, ale również znana Wam na pewno firma Fogo. I na przykład nawet ten najbardziej konkurencyjny agregat Fogo, więc model F H trzy tysiące jeden R korzysta z nieco mniejszej prądnicy. Tam jest taki model osiemdziesiątki, jest ona nieco mniejsza, nieco kompaktowa, bardziej ta ma lepsze parametry, no więc ten agregat też powinien być teoretycznie nieco mocniejszy i faktycznie na papierze tak jest. Jest to agregat jednofazowy, więc są tutaj dwa gniazda na dwieście trzydzieści woltów z zabezpieczeniem I P pięćdziesiąt cztery. Całość, czyli silnik i prądnica, jest oparta na ramie na czterech takich gumowych amortyzatorach. Sama rama wyspawana jest solidnie, wydaje się być z odpowiednich materiałów. Budowa produktu jest całkiem przemyślana, nigdzie nie widzę tu jakichś przewodów na zewnątrz, żeby gdzieś o nie zahaczyć. Yy, mamy dostęp do wlewu paliwa, nic go tu nie osłania. Włącznik włączenia, wyłączenia też jest w miarę na miejscu, wszystkie przełączniki ssania. To nie jest tak oczywiste, bo czasem potrafię tak niefortunnie, mam taki agregat Boscha na warsztacie, wspawać jakąś ramę, że bardzo ciężko nalewa się paliwo czy coś takiego, to widzę, że w miarę myślano o tych rzeczach, nic nie jest poukrywane, wlew oleju, korek spustowy oleju, to wszystko, dostęp do tego jest naprawdę spoko, czy też do samego startera, da się go tutaj bez problemu wymienić, dostęp jest bardzo dobry. Takie rzeczy też są istotne w budownictwie, że jak gdzieś linka przerwie się na robocie, żeby w miarę szybko do takiego elementu się dostać. Agregat jest zbudowany bardzo surowo, więc nie ma tu żadnych zbędnych osłon i tak dalej. Prądnica, silnik, rama i to wystarczy. W budżetowych agregatach są one często dużo bardziej zabudowane, mają samych gniazd więcej, woltomierzy. Są to często też agregaty trzyfazowe. No i tu też taka ciekawostka. Mimo że jest to agregat trzyfazowy o podobnej mocy, sama średnica, tak jak widzicie, tu jest prądnica, sama średnica tej prądnicy nie jest zbyt duża, dodatkowo ma ona uzwojenie aluminiowe. Średnica to prawie szesnaście. Tak jak widać, dużo też jest przestrzeni nad nią, to wszystko wypełnia duży zbiornik paliwa, natomiast ta prądnica jest dużo większa. Przyjmę ten wymiar stąd, bo jak widać idzie on niemal przy samej prądnicy, więc średnica tej prądnicy to już niemal dwadzieścia centymetrów. No przyjmijmy, że tam trzeba odjąć po te kilka milimetrów, więc jest to dziewiętnaście centymetrów, jest ona dużo większa. Aczkolwiek to, czego mi brakuje, co bardzo często występuje w budżetowych agregatach, to właśnie duży zbiornik paliwa. Tu wchodzi tego paliwa bardzo dużo, chociaż fakt, że jest on trochę cieńszy, to mimo wszystko pojemność ma większą. Tu zbiornik jest znacznie wyższy, natomiast jest on mniejszy i przy takim mocnym obciążeniu starcza na tylko nieco ponad dwie godziny pracy, mimo bardzo oszczędnego silnika, więc tu będę sam też pisał do firmy Aries, że powinni rozważyć również taki model, ale z nieco większym zbiornikiem paliwa dla tych bardziej wymagających. Przejdę teraz do testów. Nie ukrywam, że kusiło mnie nieco porównać dwa te agregaty, no ale nie dość, że jest to troszeczkę inna półka cenowa, więc nie ma to za bardzo sensu, a po drugie kupiłem go na O L X-ie, yy, jako uszkodzonego, miał on stać dwa trzy lata, ale do końca miał pracować. Wyczyściłem gaźnik, urwał mi się kranik, więc zrobiłem coś takiego na szybko, żeby dziś go przetestować. Niestety ma spaloną prądnicę, nie podaje wcale napięcia, więc muszą nam wystarczyć tylko dzisiaj testy z tego agregatu. Tu trzeba dać na jedynkę, tu musi być odkręcony kranik w tę stronę, włączamy ssanie, po uruchomieniu można je wyłączyć, a teraz trzeba pociągnąć za linkę.
Czajnik ma ponad litr płynu, zużycie według producenta tysiąc osiemset pięćdziesiąt do dwa tysiące dwieście watów, czyli już dość sporo. Zobaczymy, czy przy tak dość dużym obciążeniu już sobie agregat poradzi, czy nie będzie dużych spadków napięcia. Włączamy i zobaczymy. Tak jak widać, zarówno przy włączaniu, jak i przy samym zakończeniu gotowania wody nie było jakichś skoków napięcia. Wszystko w granicach normy, cały czas kręciło się wokół dwustu trzydziestu woltów. Tak jak widać, czajnik niemal cały czas zużywał tysiąc dziewięćset watów, więc naprawdę sporo. Nie jest to takie oczywiste, już kiedyś testowałem agregat. Fakt, że no niezbyt markowy, który miał teoretycznie stabilizację napięcia, ale przy włączaniu czajnika napięcie spadało do stu sześćdziesięciu woltów, także no tutaj bez porównania jest jakby lepiej. Teraz przedostatni test, czyli przetestuję zarówno czajnik, jak i szlifierkę kątową, co łącznie powinno nam dać około dwa tysiące sześćset watów. Zobaczę, czy wtedy przy wyłączaniu i wyłączaniu szlifierki, czy ten agregat sobie poradzi. No a finalny test, no to sprawdzimy, przy ilu maksymalnie watach ten agregat się wyłączy. Dobra, czyli przedostatni test, czajnik i szlifierka kątowa. I ostatni morderczy test, którym sprawdzę maksymalną sprawność, czyli czajnik tysiąc dziewięćset watów i opalarka Parkside'a, która maksymalnie jest w stanie zużyć dwa tysiące watów. Czyli no, łącznie powinienem osiągnąć tu trzy tysiące dziewięćset watów. Raczej tyle nie wyciągnę, sam miernik mierzy do trzech tysięcy sześciuset osiemdziesięciu. Ta listwa też podejrzewam, że zbyt wiele nie wytrzyma. Jeśli osiągniemy te obiecane trzy tysiące watów, to będę zadowolony. Opalarka jest na tyle fajna, że mogę stopniowo zwiększać temperaturę i wtedy zużycie prądu powinno być coraz wyższe, więc będę mógł w ten sposób też przetestować na bieżąco, zwiększając cały czas zużycie prądu.
No i cóż, finalny test chyba również zaliczony. Do dwóch tysięcy ośmiuset watów nie było żadnego problemu. Dociągnąłem nawet do trzech tysięcy watów. Powyżej agregat już nie chciał się wkręcić i zaczynało lekko spadać napięcie, także faktycznie, sugerując się tabliczką znamionową, to jest jego maksimum. Ale przypominam, że jest to fabrycznie nowy sprzęt. Ja go w żaden sposób nie przygotowałem do nagrania, nie był dotarty, nie popracował. Ja go dopiero odpalałem dziś na testach, więc jest fabrycznie nowy i już dostał tak popalić i kompletnie po nim tego nie widać, więc uważam, że prawdopodobnie będzie służył. Udało mi się również zasilić nim swoją myjkę ciśnieniową. Poprzednie agregaty na testach zazwyczaj miały z tym problem, a ten z lekkim oporem, ale zasilił bez problemu tą myjkę.
No i może też niektórzy powiedzą, co to za test, opalarka, czajnik, no rzeczy, których się zazwyczaj na budowie nie używa, no ale sami możecie sprawdzić, jaką moc zużywa wasze urządzenie, by zobaczyć, czy ten sprzęt się nada. No z takich rzeczy budowlanych betoniarka zazwyczaj nie zużywa powyżej trzech tysięcy watów, to zależy też jaka jest duża, a jeśli jest większa, no to częściej jest to już silnik trzyfazowy. Z tego co wiem, takie trzy tysiące watów to już jest mniej więcej ilość, jaką się wykorzystuje przy napięciu dwustu trzydziestu woltów. Później się już raczej przechodzi na prąd trzyfazowy, czyli czterysta woltów, więc jak dla mnie ten sprzęt się sprawdził. No ale najważniejsza kwestia, ile trzeba za to dać? Firma Aries liczy sobie za ten generator cztery tysiące dwieście złotych w wersji bez tej stabilizacji napięcia liczy sobie za ten agregat trzy tysiące pięćset złotych. Może się to wydawać dużo, ale niestety takie podzespoły jak silnik Hondy i ta włoska prądnica N S M nie są tanie, więc no ciężko, żeby ten sprzęt był tani. Natomiast porównując go do największej konkurencji moim zdaniem, więc do firmy Fogo, model F H z silnikiem Hondy trzy tysiące jeden R, więc też z tą stabilizacją napięcia kosztuje tyle samo, ale Fogo ma mniejszą prądnicę i mniejsze parametry, ponieważ generuje nam tylko dwa tysiące pięćset watów, a tu mamy dwa tysiące osiemset. Fogo ma też trzy amortyzatory, a nie cztery, no i tutaj producent Aries udziela na tą prądnicę pięć lat gwarancji, z tego co przeczytałem Fogo tylko trzy, przy czym firma Aries zaopatruje też te agregaty w części zamienne, więc nie będzie problemu również po latach. No więc tak to mniej więcej wygląda. Zarówno ten model, jak i inne dostępne od firmy Aries można zakupić na stronie firmy Aries, czyli moja honda kropka p l. Tam też jest mapa odnośnie tego, gdzie znajdują się dealerzy tego sprzętu, gdzie można serwisować ten sprzęt, gdzie można zakupić w razie czego jakieś części, więc aby zlokalizować sobie sklep, gdyby ktoś był zainteresowany lub miał jakieś pytania, to odsyłam właśnie do tej strony moja honda kropka p l. Ja go pomierzyłem jak tylko mogłem. Jak dla mnie budzi on zaufanie, byłbym w stanie go zakupić, żeby się zdać na niego w trudnej sytuacji, jeśli bym faktycznie potrzebował prądu. Natomiast jeśli coś w tym teście się nie podobało, dajcie znać, co zmienić, bo niedługo będę testował jego większy model, więc być może uzupełnię wtedy te braki o jeszcze cenniejsze dla Was informacje. Na dziś to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy zdecydowalibyście się na jego zakup, czy też nie, a jeśli nie, to jaką wybralibyście alternatywę. A na dziś to wszystko. Dzięki bardzo, do usłyszenia, cześć!